I na najbliższym skrzyżowaniu pojedziemy sobie w lewo. Ok, super. I dalej pojedziemy sobie na wprost. Oczywiście egzaminator nie musi mówić tutaj, że jedziemy na wprost. Tutaj bardzo sobie popatrzmy na znak, co tam ten znak nam mówi i co musimy zrobić, przejeżdżając prosto. Oczywiście skoro droga z pierwszeństwem przebiega w prawo, to musimy, wiadomo, wszystkich przepuścić z prawej strony, więc warto tutaj, widoczność jest bardzo, bardzo kiepska, właśnie trzeba się bardzo dobrze wychylić i popatrzeć, czy po prawej nie ma nikogo. Super. I jedziemy sobie dalej prosto i po lewej stronie sobie zaparkujemy, albo zawróćmy z użyciem biegu wstecznego, o, może w ten sposób. Jak będzie nam wygodnie, tak sobie to możemy wykonać. I kierunkowskaz, musimy pamiętać o kierunkowskazie powolutku. O, właśnie, dobra. Za każdym razem, jak tylko zmieniamy kierunek jazdy i teraz wykręcamy sobie mocno w prawo, super. I mocno sobie dokręcamy do prawej strony. To zawracanie absolutnie nie musi być na 3, może być na 5, na 7, na 9, na ile nam wyjdzie, na tyle będzie ok. Byleby za każdym razem właśnie był kierunkowskaz. Super i stop. Ok. I jeszcze spokojnie, tam mamy dużo, dużo miejsca. Jeszcze troszeczkę możemy sobie podjechać, popatrz sobie w lusterku, jak fajnie. O, ok, i gra. Jak się odbijemy, to też nie ma dramatu. Super. I po wykonaniu tutaj zadania na skrzyżowanie pojedziemy sobie w lewo. Czyli też to jest bardzo istotny znak, jak widać. Nie ma linii, więc zatrzymujemy się w miejscu takim, że będziemy dobrze widzieć, ale nikomu nie utrudniać. O, tak jest. Super. Schodzimy do zera idealnie i w lewo jedziemy sobie na skrzyżowaniu. Super.